No to tak. <clears throat> Dzisiaj będzie raczej prosta rzecz i szybka, bo troszkę nie mam czasu, ale już na dodatek jeszcze ten projekt zrobiłem, co go teraz będę tu przedstawiał. Generalnie chodzi o to, żeby wygenerować plik, zapisać go do... Znaczy wygenerować i zapisać plik z danymi do tablicy, po czym pobrać tę tablicę, wypełnić i sprawdziwszy pewne dane, konkretnie przekątną, wypełnić pod przekątną, pod główną przekątną wypełnić najwyższą daną, czy najniższą daną z przekątnej, wypełnić najwyższe dane pod przekątną. Dobrze. Ponieważ robiłem już ten projekt, więc po prostu będę tylko go troszkę przepisywał. Wstydzę się strasznie, ale nie będę go robił od nowa, bo dzisiaj będzie raczej krótko. To co? Inkludujemy sobie biblioteki, ponieważ będziemy działać na plikach, więc pliki też, biblioteki plikowe. Będziemy generować randomy, więc trzeba też dodać standardową oraz time. No i jeszcze będziemy manipulować może strumieniem. Dobra. <clears throat> Dobra. Teraz tak. Będziemy mieli rozmiar tablicy będzie stały. Tablica powiedzmy, że będzie integerowa. Zresztą tablica też, natomiast a może nawet tablica nie, zobaczymy. Natomiast rozmiar będzie na pewno z zakresu liczb naturalnych. No i co? I zaczynamy naszą funkcję main. Oj.
Dobra. Zamiast zera będziemy wysyłali, że jest sukces. Co nam będzie potrzebne? Po pierwsze musimy sobie zrandomować sobie generator liczb pseudolosowych. Potrzebujemy tablicę na przykład, niech to będzie tablica A o rozmiarze n i na przykład potrzebujemy też, będziemy chcieli ustalić precyzję, więc ustalimy sobie precyzję na 3. Co tam nas jeszcze interesuje? No i nazwa pliku, który nas interesuje. Będziemy robić tak. Najpierw będziemy się zastanawiać, czy chcemy wygenerować plik. Nazwijmy tę funkcję czy plik. O. Przy okazji interesuje nas też przekazanie nazwy pliku, tablicy, którą będziemy operować i poziomu precyzji, bo to będziemy chcieli się dowiedzieć później, a ponieważ zagłębimy funkcję w funkcji, to musimy przekazać parę parametrów dalej. <clears throat> Drukuj tablicę, no to jest oczywiste, tak, czyli tablica A z precyzją. Co jeszcze? Będziemy obsługiwać tablicę, nazwijmy ją obsłuż tablicę i to będzie sytuacja, w której będziemy wyszukiwać zmienne, podmieniać je. No i w zasadzie znowu ją wydrukujemy, żeby zobaczyć, czy zadziałało. Dobra, zacznijmy od podstawowego pytania, to znaczy, czy chcemy, żeby plik był generowany, czy wpisywany. Ponieważ precyzję musimy, ponieważ tutaj być może będziemy, a potem zresztą dalej też będziemy ustalać precyzję, którą chcemy, ponieważ nie chcemy z niej tą precyzję, nie chcemy z niej zrobić danej globalnej, więc musi być widoczna, a chcemy na niej operować. Więc przesyłamy jej adres, żeby działać bezpośrednio na niej. Na razie nam to jest niepotrzebne, ale się przyda. Dobra. I Żeby się dowiedzieć od użytkownika, czy chce w ogóle tak, zróbmy od razu sobie tutaj funkcję, jej definicję i tak, deklarację, przepraszam. Deklarację, definicję, whatever. I teraz tak. Chcemy się dowiedzieć, czy wygenerować nowy plik. I chcemy, żeby odpowiedź była tak albo nie. O, tak albo nie. Najlepiej do tego nadaje się moim zdaniem pętla do. Ponieważ będziemy pobierać będziemy znak, warto go mieć i będziemy badać, czy wybór był dokonany. Na razie nie jest. I dopóki wybór jest falszem, będziemy sobie pobierać znak. No i zależnie od wyboru, czyli zależnie od wyboru znaku, będziemy reagować. I teraz tak, w przypadku, gdy będzie T lub w przypadku, gdy będzie duże, duże T, rób coś tam. Natomiast w takim przypadku, jak będzie nie, to coś tam. No i defaultowo chcemy, żeby podał właściwy wybór. No jakieś tam T łamane przez N na przykład. <coughs> Dobra, i teraz tak. Jeżeli będzie tak, no to wybór będzie równy prawda. I podobnie tutaj też będzie równy prawda. I w zasadzie to powinno nam zadziałać. Zobaczmy. A, nie przekazaliśmy, zapomnieliśmy dodać oczywiście tak. To będzie string, to będzie integerowa tablica i to będzie też integer. Tak, czyli trzeba podać wszystkie ładne dane. No i tak, nazwa będzie się równała, zróbmy jakąś defaultową nazwę. Niech będą dane txt. Tablica miała być typu double. I tu także. <coughs> I tu oczywiście średnik. No i cóż, czy wygenerować plik? Tak. I Enter. Spróbujmy jeszcze raz, wpiszmy jakieś coś innego. Nie, Enter. I działa. Dobra. W międzyczasie możemy zrobić coś takiego, że to jest właściwie cała funkcja, oprócz jednego drobiazgu, mianowicie chcemy zrobić drugą funkcję, która się będzie nazywała obsłuż plik, czyli będziemy albo generować, albo po prostu pobierać plik, dane z pliku. Więc jeśli zgodziliśmy się na generację, to będzie obsłuż plik, nazwa oczywiście pliku, czyli nazwa pliku. Potem będzie prawda, bo żeśmy się zgodziliśmy. Tablica A i precyzja też będzie. Podobnie będzie tu. Różnica będzie taka, że będzie false. Teraz szybko zrobimy sobie Zrobimy sobie funkcję pod tytułem obsłuż plik. Nazwa oczywiście będzie stringiem, bo to jest nasza nazwa pliku. To będzie nasza tablica oczywiście będzie taka i int będzie adresem naszej zmiennej precyzyjnej. Dobrze. Co nas interesuje na tym etapie? Na tym etapie interesuje nas, czy, ponieważ już wiemy, czy został wygenerowany, znaczy czy ma być pobrany, czy nie, chcemy wiedzieć, jak się nazywa. Więc podaj nazwę pliku, na przykład dane txt. I pobieramy nazwa pliku. I teraz tak. Jeżeli chcemy wygenerować plik, to będziemy sobie musieli ustalić precyzję. Żeby ustalić precyzję, musimy zmusić naszego klienta do podania precyzji.
Od 0 do 3, bo tak sobie ustaliliśmy. Dobra. I tu pobierzemy sobie precyzję i dopóki precyzja będzie mniejsza od 0 lub precyzja będzie większa od 3, kręcimy pętlę w kółko. Jak już mamy precyzję, to wybór. Dobrze. Jeśli wybór był true, to generujemy plik. Czyli plik wyjścia, niech to będzie nazwa pliku, a przerobiona odpowiednio na stringa. Jeśli plik wyjściowy był dobrze otwarty, to musimy stworzyć zmienną, która na początku będzie powiedzmy 00. Przy okazji poinformujemy naszego usera, że coś tam robimy, tak? I teraz musimy sobie zrobić pętlę, która będzie nam generować n razy n, czyli w tym wypadku 10 razy 10, czyli 100 rekordów. A robimy to w ten sposób. Plik wyjścia, pisz w stronę pliku wyjścia, niech to będzie ustalamy precyzję na prec, tak. Przy okazji chcemy, żeby te dane były sfiksowane, to znaczy, żeby Żeby były nie tam 0, bla, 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 tylko tak jak ustaliliśmy precyzję, to znaczy 3 miejsca po przecinku i cześć. I oczywiście niejawnie konwertujemy na double i chcemy uzyskać co? Liczbę losową, właściwie resztę z dzielenia na, znaczy chcemy 3 miejsca po przecinku, to zrobimy trochę więcej. I to całe podzielimy na 1000. 10 tysięcy podzielimy na 1000. I jeszcze musimy dać spację. I już. Jak się wygenerowało? Informujemy o tym naszego klienta. Gdyby się okazało, że coś pójdzie nie tak, to oczywiście <coughs> o, i wychodzimy z programu, informując o błędzie. A ponieważ tak, tu żeśmy wewnątrz otworzyli plik, to tu musimy go zamknąć. I w zasadzie mamy pierwszą część, czyli pisanie do pliku. Sprawdzimy, czy działa. Najpierw. Dobrze, co tu się nieładnie zrobiło? Oczekujemy dwukropka, czyli tu średnika. Cóż jeszcze jest nie tak? Bo chcemy zmieniać n, które jest stałe. Oczywiście chcemy zmieniać i. Tu naturalnie zapominam ciągle tych średników. Czy wygenerować taki nowy plik? Oczywiście, że tak. Podać nazwę, dane txt, podać precyzję powiedzmy 2 i generowanie pliku. <clears throat> Zobaczmy na plik dane.
Proszę bardzo. I jak widać, losowe liczby wygenerowały nam się 100 sztuk od 0 do 999. Nie wiem, czy 10 jakieś jest. I to byłoby tyle w tej pierwszej części. W następnych dopiszemy w pobieranie pliku, no i potem oczywiście obsługę pliku.